Z Olgą Kalicką i z Rafałem Maserakiem na razie nie ma takiej możliwości, by spotkać się poza salą prób, bo oni intensywnie ćwiczą do Tańca z Gwiazdami. Mogę liczyć na waszą kreatywność, jesteście w tym najlepsi, dlatego bardzo na was liczę.
O, napisała moja koleżanka Justyna Orzechowska. Hej Ola! Hej Justyna!
Bardzo was prosimy o to, byście...
No mnie nikt nie napisał.
E, poczekaj, Ewelina.
Bo jeszcze nie udostępniłeś.
Zaczekaj.
Olga, czy na imprezy też nosisz takie seksowne sukienki jak w Tańcu z Gwiazdami, czy skromniejsze? Nie, aż takich seksownych to nie mam w szafie.
Olga, proszę. Olga, czy masz chłopaka?
No, nie mam chłopaka.
Jak wyglądał wasz pierwszy pocałunek? Mój Boże, Madziu.
O.
To ja ci mogę zaprezentować. On wyglądał mniej więcej tak o. O, zrobiłem to za ciebie.
Elo, elo, trzy dwa zero, Rafał Maserak, ty Pantero.
Aha. Dobre, dobre. Rafał, czy masz kontakt z Małgorzatą Foremniak?
Nie, nie mam kontaktu z Małgorzatą Foremniak. Czasem oczywiście gdzieś tam mam talent, zobaczę, to tam.
O, ale...
Cześć, <laughs> mój brat, cześć.
Czy... Pozdrowienia od strażaków z jednostki ratowniczo-gaśniczej numer jeden. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Dziękuję, dziękuję, <laughs> do roboty.
Do roboty, do roboty i ten taki śmiech tego bazyliszka. Hi, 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 hi.
No ja bym miała takie marzenie, żeby y, pan Maserak był y, policjantem.
Ojej, ale złym czy dobrym, bo jest czasem też rola złego policjanta.
Po...
Dobry.
Bardzo wam dziękuję, aż was uściskam na koniec.
O.
Tak, proszę bardzo.
Pięć, sześć, siedem i...
Idealnie. Pozdrawiamy, bardzo wam dziękujemy. Buziaki, widzimy się w serwisie.
Trzymajcie kciuki, para numer cztery.
No i też oczywiście do zobaczenia w serwisie plotek kropka p l. Pa, pa!
Cześć Agata, pozdrawiamy.
A.
Złym policjantem. Ła, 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 no dobrze. Będę złym policjantem.